Ze względu na to, że w sklepach już można dostrzec przygotowania świąteczne, ja też dla Was coś przygotowałem. Jest to szopka bożonarodzeniowa. Jest to oczywiście owoc współpracy z kolejnym sklepem z portalu Etsy. Szukając pod nazwą Fancyonshop znajdziecie wiele podobnych dekoracji, między innymi ta szopka, są też i gwiazdy betlejemskie i różne inne przedmioty związane właśnie stricte ze świętami Bożego Narodzenia, ale nie tylko. Zaletą tego sklepu to jest to, że znajdziecie tam dużo produktów już z dedykowanym oświetleniem. Dodając takie najprostsze oświetlenie na baterię, można jeszcze bardziej uwypuklić poszczególne elementy tejże szopki. A jeżeli macie ochotę poznać więcej takich projektów, to oczywiście piszcie w komentarzach, co chcielibyście w kolejnym shorcie, filmie na kanale zobaczyć, jaki projekt i związany z jaką okolicznością. Więc pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia. Cześć!